dwudziestego drugiego kwietnia o dwudziestej trzeciej dwadzieścia cztery, więc dzień jakby wcześniej, a mówimy o aspekcie na dwudziesty trzeci kwiecień, ale on tego dwudziestego trzeciego będzie jeszcze bardzo dobrze odczuwalny, bo nam się uściśli opozycja Słońca w Byku do Lilith w Skorpionie. Ten aspekt będzie i dwudziestego drugiego, i dwudziestego trzeciego dobrze odczuwalny. On uwypukla napięcia między potrzebą stabilności, komfortu i bezpieczeństwa, a intensywnymi, często nieuświadomionymi pragnieniami zmiany, kontroli i głębokiej transformacji. Prowadzi to do konfliktu między tym, co jawne i akceptowalne, a tym, co ukryte, instynktowne i niewygodne. Będziemy chcieli kontrolować swoje życie, ale przydadzą nam się, przydarzą nam się nagłe, trudne do zrozumienia impulsy lub sytuacje zmuszające do zmierzenia się z własnymi cieniami. W relacjach pojawi się sprzeczność między stabilizacją a pokusą wchodzenia w intensywne, ale ryzykowne układy. Niektórzy zidentyfikują lęk przed utratą czegoś cennego lub koniecznością pożegnania się z czymś, co daje poczucie bezpieczeństwa. Warto teraz przyjrzeć się ukrytym motywacjom, odpuścić trochę kontrolę i znaleźć równowagę między materialnym a emocjonalnym poczuciem bezpieczeństwa. Słońce opozycja Lilith w horoskopie urodzeniowym to walka między tym, kim jesteś, Słońce, a tym, kim chcesz być lub nie możesz być, ale cię to kusi. Tutaj mówimy o Lilith. To napięcie między tym, czego od ciebie oczekują, a tym, co czujesz w środku. Im bardziej starasz się tłumić ten drugi głos, tym częściej spotykasz ludzi, którzy go ujawniają za ciebie. Klucz to nie wybierać żadnej strony, tylko wsłuchać się w obie.